Treściwy podcast o content marketingu, sprzedaży i komunikacji w biznesie. Napędzany przez Kuźnię Treści, bajduży Marcin Cichocki. Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym treściwym wywiadzie, w treściwym podcaście. Dzisiaj moim gościem jest Marta Prokop, Branded Content Manager w Havas Media Group Polska. Cześć Marta.
Cześć Marcin, cześć wszystkim.
Marta, powiedz, czym się na co dzień zajmujesz, gdzie pracujesz i jaka jest Twoja rola w Havas Media Group?
W Havas Media Group pracuję od 3 lat, czyli jeszcze przed pandemią zaczęłam swoją karierę w Havasie. Natomiast sytuacja jest taka, że zmieniliśmy trochę nazewnictwo, jakby jest Havas Media Group i Havas Creative Group, a ja pracuję w takiej interdyscyplinarnej jednostce content marketingu, to jest Socialize, która tak naprawdę jest integralną częścią Havas Media Group, ale jednak jest wyspecjalizowaną, jak wspomniałam, jednostką, skupiającą działania w obszarze copywritingu, content marketingu, produkcji, którą ja też się zajmuję między innymi, i jakby całym takim ustawianiem social mediów. Jesteśmy odpowiedzialni za kreację, za koncepty, za rozwiązania social mediowe dla klientów agencyjnych.
Okej, brzmi fajnie. Rozumiem, że waszymi klientami są raczej większe marki, prawda?
Tak, naszymi klientami są duże marki, duże marki agencyjne, z którymi pracujemy tak naprawdę od wielu lat. Oczywiście na bieżąco startujemy w przetargach i jesteśmy w procesie, w którym klienci przychodzą i odchodzą, jak każda duża agencja czy firma. Natomiast to są duże nazwiska, mówię tutaj zarówno o osobach, które pracują po stronie marketingu, jakby dyrekcji, jeśli chodzi o klientów, i tak samo jeśli chodzi o same marki. To też jest tak, że na przestrzeni lat, co jest normalne, to się wszystko zmienia i gdzieś tam ci klienci, tak jak mówiłam, przychodzą i odchodzą, natomiast to są najczęściej duże brandy.
Okej. Czyli wasza jednostka też specjalizuje się po części we współpracy z influencerami i o tym właśnie dzisiaj sobie trochę pogadamy. O tym, w jaki sposób przygotować się do współpracy z influencerem, kiedy zacząć, kiedy marka powinna w ogóle zacząć rozważać współpracę z influencerem, o czym pamiętać przed nawiązaniem kontaktu i współpracy z influencerem, czy o tym, gdzie w ogóle ich szukać. No i powiedz mi, Marta, zacznijmy w ogóle od początku. Z jakimi influencerami współpracujecie lub współpracowaliście ostatnio?
Pytasz o nazwiska czy o zasięgi? Bo to jest trochę tak, że pracujemy tak naprawdę ze wszystkimi. Sytuacja teraz na rynku jest taka, że influencer marketing bardzo, bardzo mocno się rozrósł i praktycznie wszystkie albo prawie wszystkie marki korzystają z takiego narzędzia, jakim jest influencer marketing. Dobierają, i to jest też cel naszej rozmowy, dobierają influencera tak, który jak najlepiej ma spełnić ich oczekiwania. W zależności od tego, czy to są działania sprzedażowe, czy to są działania czysto wizerunkowe, to wybieramy influencerów dokładnie pod potrzeby klienta, pod potrzeby marki, pod potrzeby tego konkretnego produktu, no bo to jest tak, że marka to jest jedno, a produkt to jest drugie. W związku z czym to rozróżnienie i dobór osób jest bardzo, bardzo szeroki.
Na przestrzeni ostatniego tak naprawdę czasu też zmienił się w ogóle podział na influencerów. Kiedyś to po prostu była osoba, która jest wartością dodaną i mało jakby osób z tego korzysta, albo niewiele, część osób się boi, część osób nie wie. Natomiast teraz generalnie środowisko jest podzielone na top, czyli takich celebrytów, to są topowi influencerzy, którzy mają zasięg powyżej pół miliona odbiorców, followersów. To jest makro, gdzie mają od 100 do 500 tysięcy followersów. Później jest średnio tak naprawdę zasięgowy influencer, czyli do 100 tysięcy i mikro i nano influencerzy. Ci nano influencerzy to są osoby takie już naprawdę małe, tak? Czyli nie wiem, 10 tysięcy, 8 tysięcy. Wydaje się dużo, a tak naprawdę jeśli chodzi o dobór marki, to jest niewiele.
Mhm. A możesz się pochwalić, z jakimi nazwiskami ostatnio współpracowaliście?
Trochę pewnie mogę. <laughs> Ja mogę mówić tylko o sobie, jakby nie chciałabym też wypowiadać się za zespół. Ja pracowałam i z dużymi typu Magda Gessler i z Maffashion jakiś czas temu. Pracowałam też, robiliśmy realizację z Karoliną Pisarek. Tych nazwisk jest bardzo dużo. W zależności od tego, kto to ma być. Mieliśmy współpracę z podróżnikiem Tomkiem Michniewiczem przy okazji jakby jego całego zawodu i wyjazdu. Także te nazwiska są bardzo różne. Od mniejszych, tak jak wspomniałam, po większych. Natomiast w zależności od tego, chyba nie kto to jest, chociaż też, tylko tego, jakie potrzeby, jakie zadania ma spełniać, jeśli chodzi o dopasowanie do koncepcji klienta i marki.
A gdzie w ogóle szukać influencerów? Gdzie możemy ich znaleźć i w jaki sposób w ogóle rozpocząć ten proces, jeśli marka chce zacząć korzystać z influencer marketingu?
No, oczywiście w internecie, <laughs> jakbym miała zażartować, a tak poważnie to jest rolą agencji. Rolą zespołu jest to, jeżeli oczywiście klient dysponuje swoją agencją lub domem mediowym, który dopasowuje i strategię, i media do całej jakby swojej strategii i koncepcji tego, co na dany rok prezentuje. Natomiast duże agencje, duże domy mediowe lub agencje jakby influencerskie specjalizują się w tym, że mają narzędzia, które stoją za ich decyzjami, wyborem i propozycjami. I my jako Socialize też korzystamy z takich narzędzi, to jest czy Influencer Tool, czy SentiOne, czy Brand24. Trochę też jest tak, że klient przychodzi i wie na przykład, z którymi nazwiskami nie chce pracować. To też się zdarza i to jest normalne. Nie wszystkie nazwiska pasują do konkretnego produktu, do konkretnego brandu, w związku z czym jakby rolą zespołu i rolą specjalistów, którzy w oparciu o wyżej wspomniane narzędzia szukają influencerów, jest dobrać tak osoby, które maksymalizują proces i maksymalizują dotarcie do tej grupy, do której chce dotrzeć klient. Co oznacza, że czasami jest to metoda prób i błędów i na przykład mam na myśli tutaj pokazywanie listy, przedstawianie klientowi, gdzie tych nazwisk jest na przykład 10, 15 i wiemy, że z jakichś powodów któreś osoby na pewno wypadną lub nie. Natomiast czasami też jest tak, że osoby pracujące w zespołach, w tym ja, mają czuja. Po prostu mówią, dobrze, ta osoba jest świetnie dopasowana, proponujemy klientowi. Czasami jest to strzał w dziesiątkę, czasami jest to gdzieś tam metoda czystych negocjacji, kogo chcemy tak naprawdę wziąć do kampanii. Bardzo uważnie dobieramy te osoby, bez względu na to, czy komuś się może wydawać, że to jest taka prosta praca, to jednak zajmuje ten research sporą część, jeśli chodzi o same propozycje i strategie. I my też bardzo uważnie, jako zarówno Socialize, jak i sami specjaliści, patrzymy na to, kto to ma być. To nie są ad hocowe nazwiska, to nie są ad hocowe propozycje, tylko po to, żeby gdzieś tam kogoś dopasować.
I jak wygląda taki proces dopasowania influencera do marki czy do kampanii?
Kluczem jest brief. To, co my dostajemy od klienta lub gdzieś wspólnie wypracujemy tę koncepcję, jest to, że musimy wiedzieć, na czym stoimy, mówiąc wprost. Czyli opieramy się o daty, opieramy się o produkt, do którego musimy influencera lub influencerów dobrać. Oczywiście jest za tym coś takiego jak zasięg i KPI, to na czym klientowi najbardziej zależy, a na samym końcu też jest budżet, który musimy gdzieś tam wygenerować, no bo nie ukrywajmy, to są współprace płatne, wszyscy to wiemy, rynek jest wolny, w związku z czym to też jest ich praca. I to są takie cztery obszary, gdzie zaczynamy po prostu przekopywać nazwiska i zastanawiać się nad tym, kto to może być. Później sprawdzamy albo w ramach narzędzi, albo w ramach statystyk otrzymanych od influencerów lub ich menadżerów, to w jaki sposób jesteśmy w stanie dowieść zasięg lub jesteśmy w stanie określić ramy kampanii. Bardzo często jest tak, że osoby, które są dobierane do konkretnych działań, same proponują. I też to jest fajne w tej pracy, że oprócz tego, że my przekazujemy im brief, już jeżeli się dogadamy co do współpracy, to oddajemy im trochę pole do popisu i wolną rękę co do tego, jak chcą przedstawić konkretną koncepcję. Dlatego, że influencerzy też bardzo dbają o swój feed, o to, kim są w tym świecie i jakie wartości prezentują, w związku z czym to też musi być spójne z ich działaniami na co dzień. To nie może być oderwane totalnie od rzeczywistości. Czyli osoby, która wiemy, że jest, akurat to nie jest mój case, ale obrazując, osoba, która nie je mięsa i wiemy, że nikt, czy w rodzinie, czy z partnerów nie je u nich mięsa, no nigdy nie zaproponujemy mu reklamy produktu, który jest mięsem, mówiąc wprost. To musi być wszystko spójne i musi być konkretne, jeśli chodzi o samą komunikację treści.
Wspomniałaś o tym podziale influencerów na celebrytów, średnią, wyższą półkę, nano, mikro i tak dalej. No i właśnie, lepiej współpracować z kilkoma mikroinfluencerami, czy z jednym większym influencerem? Jak do tego podchodzicie? Jakie strategie obieracie?
To wszystko zależy, bo to jest tak, że czasami jest to duża kampania i duża marka, która chce mieć duże nazwisko. Że o tym będzie głośno, to będzie gigantyczny zasięg, ta osoba jest tak dobierana, że jest wzorem gdzieś dla grupy, która ten produkt ma kupić lub ma zaistnieć w świadomości konsumentów i wtedy bierzemy duże nazwisko. To też jest cały proces, który decyduje o tym. Natomiast czasami jest tak, że są to mniejsze działania lub działania, które mają dotrzeć do różnych grup. Wtedy bierzemy kilka osób pod uwagę i jakby ten zasięg się koniec końców kumuluje, a gdzieś ta grupa odbiorców tak naprawdę jest, jakby to powiedzieć, zagospodarowana przez różne obszary, czy to wiekowe, czy geoterytorialne i tak dalej. Czyli jeżeli robimy na przykład kampanię dla marki kosmetycznej, to czasami jest tak, że bierzemy duże nazwisko i jakby to jest twarz całej komunikacji, produktu na 3, 4, czasami 6 miesięcy. A czasami jest tak, że jest to promocja i premiera produktu i wiemy, że klientowi zależy na dostarczeniu zasięgu X w określonej grupie wiekowej, w określonej grupie terytorialnej. I wtedy bierzemy na przykład 5-6 osób, czy to kobiet, czy to mężczyzn. To bardzo dużo zależy od tego, co my chcemy pokazać i do tego dobieramy ludzi. Czy lepiej jest mieć jedno nazwisko, czy kilka? To nie jest tak prosta odpowiedź. Tak jak wspomniałam, to zależy, bo czasami jest tak, że duże nazwisko nie sprzeda, to są najczęściej działania wizerunkowe, tak? Do sprzedaży, chyba że mamy kod, gdzie tam jesteś w stanie zobaczyć, że jest promocja u jakiegoś influencera, to okej. Natomiast to są działania czysto wizerunkowe i to też trzeba o tym wiedzieć, że czasami jest tak, że mniejsza osoba, mówiąc tutaj o mniejszym zasięgu, czy mniejszej jakby zasięgowości, jeśli chodzi o świadomość, nie wiem, celebryta lub nie celebryta, czasami sprzeda więcej i lepiej zrobi dla tej marki niż duże nazwisko, którym się posiłkują wszyscy lub niemalże wszyscy. Chyba też się zmienia trochę trend, że te duże nazwiska też nie biorą wszystkiego, tak mówiąc brzydko. To naprawdę jest ciekawy świat, który Gdzieś tam codziennie jest w stanie nam nas zaskoczyć różnymi rzeczami.
A nie jest też tak, że te mniejsze nazwiska jakby konsumenci bardziej im ufają? Że ci celebryci, ci topowi influencerzy już jakoś nie wywierają aż tak dużego wpływu na decyzje zakupowe konsumentów?
Są nam bliżsi, w związku z czym bardziej możemy im zaufać, ale też jest tak, że duże nazwiska powodują, że ktoś, mówię tutaj głównie o ludziach młodszych, aspirują do tego świata. I wszystkie te rzeczy trzeba brać pod uwagę. To znaczy, że tak, mniejszy influencer jest bardziej w teorii wiarygodny, bo jest, nie wiem, gdzieś tam nam, tak jak mówię, bliższy i to nie jest osoba z pierwszych stron gazet, czy z pudelka, czy jakkolwiek. Natomiast to też jest tak, że czasami chcemy, żeby wskoczyć na inny level tego, nie wiem, że marzyłam zawsze na przykład o takim samochodzie, albo to jest abstrakcja, ale albo marzyłam o czymś tam. W związku z czym też chcę to kiedyś mieć i te osoby, które są dużym nazwiskiem, nie zawsze są oderwane od rzeczywistości, w związku z czym też mogą zrobić krok do tego konsumenta. I takim przykładem na przykład jest Iga Świątek. To jest młoda dziewczyna, za nią stoi inna historia. I oczywiście jest wyjątkowa w sensie, że jest młoda, jest super utalentowana, odnosi sukcesy i tak, no, dzieciaki w jej wieku nie kupią sobie Rolexa. Ale ona też nie jest osobą, która świeci taką marką. Robert Lewandowski na przykład, który też jest ogromnym nazwiskiem, jest twarzą 4F, czyli marki, która jest szeroko znana, która jest polską marką i większość z nas może sobie pozwolić na rzeczy. Wypuścił limitowaną kolekcję butów, która się sprzedała w 3 minuty. Więc to też jest tak, że nie kupili tylko najbogatsi Polacy, tylko kupili ludzie, którzy są uberfanami Roberta i czekali na to, aż ten produkt będzie. Więc to tak naprawdę jest wszystko bardzo, bardzo płynne.
Okej, to o czym powinniśmy pamiętać przed nawiązaniem kontaktu i współpracy z influencerem? Czy są jakieś miny, na które możemy się naciąć, albo jakieś haczyki, na które warto uważać?
Na pewno trzeba pamiętać przede wszystkim, że to jest też człowiek. I ma swoje humory, dni lepsze, gorsze, jest zabiegany i tak dalej, tak jak każdy z nas. Ja zawsze z takiego założenia wychodziłam i do tej pory wychodzę, jeśli z kimkolwiek zaczynam współpracę. Trzeba na pewno pamiętać o tym, żeby się umawiać na konkretne rzeczy, czyli podpisujemy umowę, wszystkie operacyjne kwestie dopinamy na ostatni guzik. Jeżeli jest to umowa na 3 miesiące, to musimy pamiętać na przykład o tym. I to też jest naszą rolą, ale też rolą osoby, która jest po stronie czy to menedżera, czy sama influencerki, influencera, bo nie wszystkie osoby, które są znane w świecie internetowym, mają menedżerów.
Że na przykład jest to temat wyłączności branżowej, tak? Że jeżeli podpisujemy się z marką X, no to dobrze by było, żeby w okresie kampanii żadna inna konkurencyjna marka do tej, z którą ja na przykład reprezentuję i z którą podpisuję umowę z tobą, nie miała świadczeń w tym samym czasie. Czasami jest tak, że te osoby o tym pamiętają i robią to z czysto etycznego własnego punktu widzenia, a czasami jest tak, że trzeba o tym przypominać. W związku z czym na wszystko, na co się umawiamy, podpisujemy umowę, podpisujemy zakres świadczeń, który jest wyceniony, który jest realizowany. Musimy pamiętać o tym, że wszystkie materiały są do akceptu i tworzone zgodnie z wytycznymi. I musimy pamiętać, że czasy się zmieniły i w wielu umowach są wpisane tak zwane obostrzenia co do wizerunku, czyli że marka ma się prawo wycofać, jeżeli działania osoby, która jest aktualnie podpisana z nami, mogą mieć wpływ na szkodę czy to kampanii, czy to marki. I o tym też trzeba pamiętać. Co do samego przygotowania, to myślę, że harmonogram, daty, w których chcemy to robić i pilnowanie tego też jest kluczowe, bo te osoby mają dużo innych działań, które i też są ludźmi, tak jak wspomniałam, w związku z czym to nie jest tak, że siedzą przy komputerze non-stop. To też jest świat, który się czasami dzieje tu i teraz, w związku z czym zdarza się, że influencer wrzuci coś, co ma literówkę, co ma, nie wiem, jakiś błąd, albo jest niedokładnie tym, bo się pospieszył na przykład, tak, że nie było akceptu, ale wie, że ma deadline i puszcza. I to jest kwestia tego, na co się umówimy. Jeżeli wiemy, że jesteś w stanie zadzwonić, powiedzieć, słuchaj, zdejmij, bo tam jest błąd, coś, to jakby najczęściej tak się dzieje. To też jest tak, że oni wiedzą, że to jest biznes i pracują na swoje nazwisko i chcą, żeby klient na samym końcu był zadowolony.
To może, jeśli oczywiście możesz zdradzić, pomówmy, zdradź nam najdziwniejsze wymagania czy oczekiwania influencerów, z jakimi się spotkałaś. Czy było to coś takiego totalnie z kosmosu, czy raczej influencerzy przy współpracy są raczej normalni i tacy nie ekstrawaganccy, na jakich się często kreują?
<laughs> Nie, no zdradzić za bardzo tego nie mogę. To nie jest też tytanowa słomka, jak u Beyoncé. Natomiast ja wychodzę z założenia, że jeżeli ktoś ma swoje założenia, jeśli chodzi o strefę komfortu przy kampanii, na przykład wiem, że jest uczulony na coś, albo nie zje czegoś na planie i tak dalej, bo ja też to zawsze pytam, jeżeli robimy jakąś większą sesję, bo tak jak wspomniałam, w Socialize realizujemy również produkcyjne rzeczy, sesje, spoty, animacje i tak dalej. Jeżeli ja wiem, że influencer będzie na planie, to moją rolą jest też zadbać o jego komfort. W związku z czym dla mnie fanaberia to jest jedno, a to jak on się czuje i wiem, że będzie dzięki temu miał lepszy dzień, jest okej. Zdarzyło mi się, że ktoś był uczulony na pierze w poduszce, która miała być w pomieszczeniu, w którym robiliśmy sesję. Czy to jest fanaberia? I tak i nie. Jeżeli ktoś ma za 2 godziny mieć czerwony nos i kichać co 5 minut, to dla mnie to nie jest żaden case, żeby komuś to usunąć. Raczej jest tak, że to są chyba podciągane historie. Ja nie zdarzyło mi się ani, ja się nie spotkałam z czymś takim, co byłoby ekstremalnym przeżyciem, jeśli chodzi o wymyślenie przez influencera jakiegoś takiego sposobu na zwrócenie na siebie uwagi. Ale generalnie, ja tak jak mówię, no to są ludzie. I jeżeli ktoś ma gorszy dzień albo chce, żeby nie wiem, był taki, a nie inny sok gdzieś tam, to czemu nie? Bo to też ma wpływ na moją pracę koniec końców i na pracę całej ekipy i na pracę i zadowolenie klienta, więc nie. Nie mam historii, w których ktoś kręci nosem.
Okej, to teraz zapytam, jakby pociągnę trochę ten temat, czy współpraca z influencerem jest niebezpieczna? Czy może się odbić czarnym PR-em, czy odbija się czarnym PR-em, czy spotkałaś się z czymś takim, że marki koniec końców żałują, że nawiązały współpracę z influencerem?
Czy jest niebezpieczna? Chyba nie. Powiedziałabym bardziej, że jest ryzykowna. Ale to też jest tak, że ryzyko jest zawsze i nie ma znaczenia, czy pracujesz z influencerem, czy wychodzisz z domu do pracy. Natomiast to nie jest niebezpieczeństwo. To jest też tak, że trzeba się przygotować na wszelkie możliwe opcje, a jest masa sytuacji, na które się nie jesteśmy w stanie przygotować. Czarnego PR-u bym się raczej nie obawiała, raczej bym się nie obawiała tego, że ktoś powie, że influencer jest dobrany totalnie z kosmosu i w ogóle nie pasuje do marki. Pamiętajmy też o tym, że rolą agencji i nas jako zespołu Socialize jest to, żeby dobrać tych influencerów najlepiej, ale czasem jest tak, że ktoś się uprze na coś i powie, dobrze, to jest mój typ, ja chcę pracować z tą osobą, róbmy. I nie zawsze to się odbija dobrze zarówno dla marki, jak i dla klienta i dla samego influencera. To jest trochę ryzyko po obu stronach. Jeżeli wchodzimy, robimy i decydujemy się, to oczywiście tak, natomiast nie wiemy, jaki to będzie miało wpływ, znaczy nie wiemy. Możemy się domyśleć, jaki może mieć wpływ, jeżeli ta osoba jest źle dobrana. I czasami jest tak, że to może być wielki sukces, mimo obaw, a czasami jest tak, że to może być porażka. Tego się nigdy nie wie. To też jest tak, że czasami ktoś się może nie wywiązać ze swoich świadczeń lub ze zobowiązań. No jest umowa, która reguluje, w związku z czym jesteśmy spokojni.
To nie jest niebezpieczeństwo, to jest ryzyko, bo zawsze tak jest, jeśli się pracuje z ludźmi. Natomiast najczęściej to są profesjonaliści i po jednej i po drugiej stronie, a przynajmniej ja ufam i wierzę, że tak jest. W związku z czym staramy się to ryzyko lub to, co powiedziałeś, niebezpieczeństwo minimalizować. Żyjemy też w świecie takim, który jest w stanie podchwycić wszystko, bez względu na to, czy to jest dobre działanie, czy złe działanie i ciężko jest ciągle się bronić przed tym, że ktoś coś powiedział lub nie powiedział. To jest tak, że kiedyś ciężko było znaleźć na kogoś, mówiąc brzydko, haka, ale nie dlatego, że tego nie było, tylko dlatego, że nikt po prostu się tym aż tak bardzo nie interesował. A to jest świat, który jest otwarty dla wszystkich, w związku z czym każdy uważa, że mam prawo coś powiedzieć. Tu piję do tego, co powiedziałeś o czarnym PR-ze. Natomiast nie, to się rzadko zdarza. To są też takie tematy ryzykowne, akurat to jest case z rynku, absolutnie nie nasz, nie wiem, czy bitcoiny, czy ktoś, czy coś. Marka sama decyduje o tym, czy chce wziąć w tym udział i influencer też sam decyduje o tym, czy chce wziąć w tym udział. W związku z czym ta odpowiedzialność spoczywa na obu stronach, bo to, że ktoś przychodzi do ciebie z jakąś propozycją, nie znaczy, że musisz ją wziąć, a jakby po stronie klienta czy agencji jest to, że nie zawsze wszystkim musisz to proponować, bo czasami to ryzyko może być duże. Jeśli chodzi o samą współpracę, to tak jak powiedziałam, to nie jest niebezpieczne. To może być ryzykowne, jeżeli jest niezgodne z marką, czy niezgodne z influencerem, czy z zasadami, którymi prezentuje agencja, czy klient. Ale nie, takie sytuacje przynajmniej w moim doświadczeniu i pracy się nie zdarzały.
A jak myślisz, kiedy marki powinny zacząć współpracować z influencerami? Kiedy jest ten idealny moment, żeby wykorzystać to narzędzie, a kiedy jednak lepiej twoim zdaniem odpuścić i skupić się na innych kanałach komunikacji i dotarcia do konsumentów?
Wydaje mi się, że kluczowym jest moment, w którym marka ma zbudowaną świadomość. Czyli że nie chodzi o to, żeby czekać, aż marka będzie love brandem, ale chodzi o to, żeby wiedzieć, że są do tego badania i narzędzia, żeby to sprawdzać, kiedy marka jest gotowa na to, czyli że mamy tak zbudowaną świadomość, że coś, co może nam podkręcić jeszcze działania, jest to, żeby dobrać osobę, która będzie reprezentowała nasze DNA. I czasami jest tak, że nawet duzi klienci nie chcą albo mają opory przed pracą z influencerami, to się też zdarza, bo mają obawy, że to nie sprzeda, że ten zasięg będzie niewielki, albo że budżet będzie przepalony i versus to, co się stanie. To jest też tak, jak wspomniałeś w poprzednim pytaniu, to jest zawsze ryzyko. Natomiast jeżeli mamy zbudowaną świadomość marki i chcemy dopalić jakby całą resztę, to warto wziąć osobę, która jest tożsama z nami albo bliska bardzo nam i klientowi, po to, żeby dotrzeć albo do młodszej grupy, albo do innej grupy. Musimy pamiętać o tym, że jeśli jest to osoba, która jest autorytetem, to ta marka też musi mieć za sobą zbudowaną pozycję. Czasami jest tak, że dla mniejszych nawet marek, które nie są jakoś super szeroko rozpoznawalne, influencer jest w stanie ją podnieść i dać świadomość ludziom. To też działa w dwie strony. To nie jest tylko tak, że marka się musi zdecydować i to marka decyduje o tym, kiedy jest ta data, albo ten dzień, kiedy to robi. Czasami są to takie strzały, że mówią, dobra, biorę to i to zadziała. I na przykład dzieciaki szukają, dzieciaki to może nie jest dobre słowo, ale konsumenci szukają tego produktu, bo chcą mieć, bo aspirują. Czasami jest tak, że jedno słowo przez influencera powiedziane może zburzyć też markę. Pamiętajmy, że polski rynek też jest trochę inny versus rynek światowy, bo tam influencerem jest i marką jest sama osoba, w związku z czym im chyba też jest łatwiej, ponieważ oni mają swoje brandy, ja mówię tutaj o topowych nazwiskach, po prostu zarządzają swoją marką. Nie tylko mówię o sobie jako marką personal brandingiem, ale marką jako produktem, który sprzedają. Czy to są kosmetyki, czy to są buty, czy to są, nie wiem, zeszyty i tak dalej, i tak dalej. Więc czasami jest tak, że osoba sama jest marką, w związku z czym produkuje produkt po to, żeby zmonetyzować to, co robi.
W zasadzie chyba więcej pytań <laughs> do Ciebie nie mam. Bardzo Ci dziękuję, Marta, za udział w treściwym podcaście, za podzielenie się swoją wiedzą dotyczącą influencer marketingu i cóż, mam nadzieję, że widzimy się, że słyszymy się niebawem, a Ciebie, drogi słuchaczu, droga słuchaczko, zapraszam do subskrybowania treściwego podcastu, do udostępniania tego odcinku, jeśli Ci się spodobał, być może też do zadawania bezpośrednio pytań mi czy Marcie w mediach społecznościowych i my również, słuchaczu, słuchaczko, widzimy się i słyszymy, przede wszystkim słyszymy się niebawem. Do usłyszenia. Dzięki, Marta. Hej.
Do usłyszenia. Dziękuję Ci, Marcin, bardzo za zaproszenie. Wszystkiego dobrego. Dzięki.
Jeśli spodobał Ci się ten odcinek, koniecznie udostępnij go w swoich mediach społecznościowych. Nie zapomnij subskrybować naszego podcastu. Link do zapisu znajdziesz na kuźniatreści.pl/podcast. Masz pytania do mnie lub do moich gości, albo chcesz wystąpić w treściwym podcaście? Napisz na marcin@kuźniatreści.pl.